Dawaj, dawaj, aż nie! Ja aż się poplułem, no przepraszam, aż...
Bez twarzy jak pan nagrywa, żeby nic nie było.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ile tutaj macie?
Hej, dzień dobry. Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale AJ The Polish American. Tak jak mówiłem, jesteśmy w tripie po Polsce i kontynuujemy serię. Będziemy sprawdzać siłę Polaków. To jest taka inspiracja moja na ten sezon, żeby troszkę zaszczepić w ludziach pozytywnej energii i chęci do treningu. Dzisiaj konkretnie mamy wyciskanie na ławeczce. Ławeczka od K-Sportu. Dołączyli się jako sponsorzy, więc mamy dzisiaj nagrody do wygrania dla was również. Te same zasady co ostatnio. Także cały taki zestaw stojaków z ławeczką jest do wygrania. Wystarczy, że zostawisz komentarz, hashtag konkurs, udostępnisz ten materiał, subskrybujesz mój kanał, ale udostępnienia będą sprawdzane, bo to jest bardzo ważne, nie ma przekrętów. Jeżeli wyniki będą w następnym filmie, bo tak będzie, to nie możecie, jeżeli film będzie opublikowany o godzinie 18 przykładowo i wyniki w tym filmie zobaczycie, to nie możecie dopiero udostępnić, bo to będzie sprawdzane za pomocą screenów. Też udostępnienie jest publiczne na stronie social media, publicznie na swoim Instastory, gdzieś, gdzie wasi znajomi mogą to zobaczyć, a nie prywatnie do znajomych. Zobaczymy, na ile nam dopisze pogoda, bo na razie nadchodzą chmury, ale postaramy się stworzyć piękny content. Wyciskanie, maksymalna ilość powtórzeń ze swoim ciężarem. Osoba, która w ciągu dnia zrobi rekord, ta osoba wygra ławeczkę. Może ja coś od siebie też dorzucę. Tak? Uwaga, uwaga. <laughs> Między tym całym podrzucaniem sztangi na ulicy zatrzymała się obok policja i naprawdę czułem się obserwowany. Jakoś tak już powoli zacząłem nastawiać się na to, że zaraz zapłacę sążny mandacik, ale na szczęście okazało się inaczej.
Witam panie AJ.
Witam.
Tylko bez twarzy jak pan nagrywa, żeby nic nie było.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ile tutaj macie?
Hej, dzień dobry. Co tu jest? 90 kg.
90. Co, kładziesz się?
Co to robimy? Ale
Nie kładziesz.
No musimy, panowie, bo w
od
Ale bez
Ameryce
60.
twarzy. Bez ile?
Ja przytrzymam stojaki. Ile? Na spokojnie, bez krzywdy. To. O, cyk. Dwa. Rozgrzeweczka. Tak kulturystyczny. Krótki ruch. Ale dobrze. A coś śledziliście z mojego kontentu, czy nie? Bo
Jakbym nie śledził, to bym nie podchodził.
był taki wiralowy filmik, w którym ludzie twierdzili, że w Polsce policja nie podejdzie.
9 dyszek.
Nie, to jest rozgrzewka właśnie, bo deszczyk leci, nie?
Dzisiaj nie było czasu takie rzeczy.
I tutaj... O, cyk. Dwa. Rozgrzeweczka. Może być... O.
Musimy kręcić.
Dobra, to my lecimy dalej.
Dzięki wielkie.
Miło było, na razie.
Dzięki.
Cześć, do zobaczenia.
Nie sprzyja, nie wspiera, pogoda jest słaba. No musimy tutaj wrócić za moment. Mam nadzieję, że się uda, bo dzisiaj to nie wyjdzie, ale jeszcze damy chłopakom pocisnąć. No i co? Taki start i zaraz musimy wrócić.
No to było
Rozbiliśmy obóz pod Pałacem Kultury, nie? Można dalej ćwiczyć. Mamy to zadaszenie. Ten kamper robi robotę.
3, 4.
Ale jechaliśmy w dół. Było, nie? No i spoko. Myślę, że możemy kontynuować. Mam nadzieję, że teraz się coś uda zrobić. A kurwa. Każda osoba, która wykona więcej niż 20 powtórzeń, znaczy nie, od 20, jeżeli ktoś uderzy do 20 powtórzeń, ode mnie dostanie dodatkową stówę, natomiast z całego dnia zobaczymy, kto podniesie najwięcej razy własną masę i będzie miał tą nagrodę główną, o której wspomniałem, nie? I zakładamy.
Czyli po prostu ile mogę, tak, wycisnąć?
Ile możesz na maksa lecisz?
A w razie W spotniesz mnie?
Ja cię spotuję cały czas, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Dwie osoby są, więc Adam zaczyna. Raz, dobrze, dwa, trzy, cztery, 5, 6, bardzo dobrze, 6, jest, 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 7, tak jest, dobrze, trzymamy czapka szczęścia, czapka szczęścia, 8, dawaj, dawaj, jest, dobra, Adam zrobił 7, dobry, dobry start.
Będzie 7. Będzie, będzie.
Kurczę, tu jest 75, dam ci 7 dych, 7 dych.
Dajmy w dół, początek jest.
No dzisiaj to będzie takie, myślę, że no kurde, albo utrudnienie, albo uproszczenie, no zależy jak dla kogo. Tutaj wyszło na szczęście, tak, ta granica jeszcze, zaczynamy, to jest początek. Raz, 4, 5, 7, 8, 11, 12,
Oddech i szybko.
13, 13, tak, tak! Ja cię. 13, 4, 5, dawaj, dawaj, do 10 pęka, 10, 12, dobrze, 12, jest, i 13, jest, wchodzi tak, pięknie! Zdradź nam swoje imię.
Tak, Rafał.
Rafał. Zostawiamy 8 dych, to taka średnia waga. W Stanach to był rozstrzał, to tam był 120, wiesz, to już 80, naprawdę. I lecimy. Raz, dwa, 3, 4, dobry mostek, 5, 11, 12, 13, 19, własna masa, 20, o panie, 24 i 25. A bezpiecznie, bezpiecznie, nie weszłoby tam nic więcej? Jakby się czuł komfortowo i odstawił ciężar, nie? Tak po prostu. Obiecane.
Dziękuję.
Pewnie nie chcesz czekać do końca, więc zakładam, że po prostu biorę twoje dane, jeżeli wygrywasz, to się odzywam, no nie?
Odezwiesz się.
5, 6, serce, serce! 12, jest jeszcze! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17, 18, 19, 20.
Adi 20. That was over 20. So you won 100 zł. Yep.
Not so bad, not so bad.
There you go.
Thank you, thank you.
Congratulations.
So how can I take this stuff with me?
The best score today is 25. 100 kilo. Raz. Dobrze, stuwa.
O, ciężko.
Życiówka, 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 życiówka. Dwa. To nie jest łatwo, to jest 100 kilogramów.
Nie, nie ma co.
Dobrze, dobrze. I jest.
Nie, życiówka to nie jest.
Ale stary, to jest 100 kilogramów. 4, 5, o, 6, to moja ekipa. I do 15, tak, i koniec. I dobrze, jeszcze był zapas, jeszcze był zapas. No to Bartek, dawaj na wagę. 78. No musisz dostać niestety dzisiaj 80 kg. To wygląda, no.
Podnieść? No to mój maks.
No, ale przynajmniej będzie to twój maks na wizji. Bartek, dawaj, dawaj! Robisz! I raz, i raz, dobrze!
Ile tu jest?
80!
Kurwa, to więcej niż...
Dawaj! Dawaj to! Dwa! Tak jest, tak jest!
Jazda!
I do trzech, do trzech, tak jest! Dobrze, prawie! Mamy to!
To jest 8 dych?
Ale to była twoja życiówka, czy nie?
No tak.
No i proszę, na dwa razy.
To kurwa jeszcze więcej niż przed melanżowaniem.
Powiedz jeszcze raz.
Jutro na siłkę wracam.
Bardzo dobrze. I to jest główny zamysł tej serii, rozumiecie? 3, 4, 10! Takie! I powoli spróbuj opuścić do klatki. Powoli, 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 powoli. Bardzo dobrze. Super. Brawo za odwagę, ja doceniam, naprawdę, nie? Załóż. 3, 4, 11, 12, 13, 17, 17, dawaj, dawaj, dawaj. 18, no kurde, dawaj, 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 dawaj. 19, 19, 19, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, stary, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, aż nie! Ja aż się poplułem, no przepraszam, aż ja pierdzielę.
Dziękuję za udział w konkursie. Niestety nie tym razem.
Jeden. Zajebiście. <laughs> Siedzi, nie?
Trójbój 3 lata trenowałem.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, naprawdę. No to Dominik, Max.
Maksa robimy. Do odcięcia.
Raz, dwa, trzy, cztery. No, 8, 8, 8! Prawie, jest. A liczyłeś na 5.
Ja chciałem na 5, ale kurczę.
Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Alan leci, pierwsze wyciskanie. I raz, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Ale masz spróbowane i mam nadzieję, że nie ostatni raz. What's your name?
Raluca.
Raluka?
Yes.
Mamy dziewczyny z Romanii. Raz, dwa, trzy, pięć, tak? Sześć. Jest siła, jest siła tutaj, drzemie. Musimy dodać tutaj parę kilogramów, dziesiątki, 10. Aj, dwa! I trzy, tak jest! Jaka siła, kurde. Wow.
Brawo, Raluca!
Mam 7 minut do pociągu.
Dobrze, to za dużo czasu nie mamy.
Mamy 103,5. Cześć.
Lepiej na pewno?
Możemy od razu stówę lecieć.
Dawaj. Raz, dwa, trzy, 4, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 17, 18, 19 i no stary, nie, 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 no jak, stary, to nie, no jeden,
To jest stuwa, stary.
Aj, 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 aj.
jeden, jeden. Robimy kategorie wagowe, dawaj, wejdź na wagę, czyli będziesz kategoria 70 kg, kategoria 60 kg, dawaj, 80 kg kategoria. Z pierwszej kategorii 60 kg leci Czarek, dawaj, raz, dwa, pięć, Czarek, 5, 7, 7, 7, 8, 8, 8, raz, raz, 3, 3 i dawaj, dawaj, 5. Kolejna osoba, kategoria 7 dych, raz, 2, 10, 11, 14, no dawaj, dawaj to, tak jest! 10, raz, 2, 3, 8, 9.
Dawaj, dawaj, 20, dawaj.
Mocno, mocno, mocno.
Brawo, brawo.
No, no, stary. Czy tu jest 120? No kurde, tak wiesz. I 3. Spokój, spokój, jeszcze jeden, jeszcze jeden. 4, 4, 4, 4. Okej, odkładamy już. Trochę, trochę. 2, 3, ciągnie, ciągnie, opuszczaj, teraz opuszczaj sobie sam. Sam opuszczasz, ja podnoszę. Dobra, za nisko opuszczasz bliżej do mostka, nie? Byłeś tak blisko, że już tam nie chcę, wiesz. I takim akcentem zawijamy się stąd. Dziękuję uprzejmie. Warszawa, lecimy do Krakowa. Nie? <laughs> A więc, moi drodzy, kończymy przygody w Warszawie. Pakujemy rzeczy, zabieramy się teraz do następnej miejscowości. Pamiętajcie, że w następnym materiale, czyli w materiale z Krakowa, będą wyniki dzisiejszego konkursu. I o tymże konkursie pamiętajcie, bo wystarczy zostawić komentarz, udostępnić ten film na zasadach, które znacie i subskrybować mój kanał. Peace out, brother. Dzięki za uwagę. Buziaczki, dobranoc, do zobaczenia następnym razem. Siemano, yo.
Pana, pan może zrobić z całej siły tak i spróbuję rozerwać pana uścisk.
Tak, słucham. Mój uścisk?
Dłoń, o tak. Niech pan zrobi o tak. Z całych sił.
No, z całych sił?
Dociska pan jedną pięść do drugiej, a oni spróbują je rozłączyć.
Dobra, dobra. O Jezus Maria, o ja, ale jesteś silny. Silny jesteś, silny jesteś, kurczę.
Teraz pan. Nie? Ale pan może mocniej, z całych sił.
Jezus.
Kciuka.
Ja, o proszę, kurczę. Niesamowite. Dobra, dobra, <laughs> ale wtedy nie wiedziałem, nie znałem tego.